Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co może się stać, kiedy zjemy za dużo mandarynek. Wiem, że te małe, soczyste owoce są kuszące, ale ważne jest, aby znać umiar. W tym filmie omówię kilka potencjalnych skutków przejadania się mandarynkami, w tym problemy trawienne, reakcje alergiczne i nadmierne spożycie cukru. Podzielę się również kilkoma wskazówkami, jak cieszyć się mandarynkami w sposób zdrowy i zrównoważony. Zapraszam do oglądania. Dorośli mogą bezpiecznie zjeść do czterech średniej wielkości mandarynek dziennie. Ta ilość dostarcza około dwóch tysięcy jednostek międzynarodowych, I U, witaminy A, co stanowi osiemdziesiąt procent zalecanego dziennego spożycia dla mężczyzn i sto procent dla kobiet. Jednakże, ważne jest, aby pamiętać, że nadmierne spożycie mandarynek może prowadzić do problemów zdrowotnych. Nadmiar witaminy A może powodować nudności, wymioty, bóle głowy i zawroty głowy. W skrajnych przypadkach może nawet prowadzić do uszkodzenia wątroby. Wysoka zawartość cukru w mandarynkach może również prowadzić do problemów, takich jak próchnica zębów i przyrost masy ciała. Dlatego ważne jest, aby spożywać mandarynki z umiarem i włączyć je do zbilansowanej diety. Dodatkowe informacje. Mandarynki są dobrym źródłem witaminy C, błonnika i przeciwutleniaczy. Mandarynki mogą pomóc w poprawie trawienia i wzmocnieniu odporności. Mandarynki są niskokaloryczne i mogą być zdrową przekąską. Pamiętaj, spożywaj mandarynki z umiarem. Włącz mandarynki do zbilansowanej diety. Jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące spożycia mandarynek, skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem. Mandarynki są pyszne i zdrowe, ale dla dzieci ważne jest, aby jeść je z umiarem. Nadmierne spożycie mandarynek może prowadzić do problemów z trawieniem, takich jak biegunka lub zaparcia. U niektórych dzieci może również wywołać reakcje alergiczne. Dlatego ważne jest, aby obserwować swoje dziecko i upewnić się, że je mandarynki w rozsądnych ilościach. Zaleca się, aby dzieci w wieku przedszkolnym jadły nie więcej niż dwie mandarynki dziennie, a dzieci starsze nie więcej niż trzy. Mandarynki najlepiej jeść świeże, ale można je również dodawać do sałatek, deserów lub koktajli. Należy jednak pamiętać, że mandarynki zawierają dużo cukru, dlatego osoby z cukrzycą powinny jeść je z umiarem. Mandarynki są również przeciwwskazane dla osób z chorobami nerek, ponieważ zawierają dużo potasu. Nadmierne spożycie mandarynek może prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, w tym problemy z trawieniem. Mandarynki zawierają dużo błonnika, który może powodować problemy z trawieniem, takie jak wzdęcia, biegunka lub zaparcia, jeśli są spożywane w nadmiarze. Reakcje alergiczne. Mandarynki są częstym alergenem, a nadmierne spożycie może nasilać objawy alergii, takie jak wysypka, swędzenie lub obrzęk. Hipoglikemia. Mandarynki zawierają dużo cukru, a ich nadmierne spożycie może prowadzić do szybkiego spadku poziomu cukru we krwi, co może powodować objawy takie jak zmęczenie, zawroty głowy lub drżenie. Nadwaga i otyłość. Mandarynki są bogate w kalorie, a ich nadmierne spożycie może prowadzić do nadwagi i otyłości. Problemy z nerkami. Mandarynki zawierają dużo potasu, który może być szkodliwy dla osób z chorobami nerek. The recommended daily dose of mandarins for adults is two to three pieces. Children should eat less, depending on their age. Należy pamiętać, że jest to tylko ogólne zalecenie, a rzeczywista ilość mandarynek, którą można bezpiecznie zjeść, może się różnić w zależności od osoby. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości dotyczące spożycia mandarynek, skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem.